Patrzcie, kogo tu przyniosłem. On nie powtarza, a jest fajny.
Patrzcie, kogo tu przyniosłem. On nie powtarza, a jest fajny.
Fuj. No dobra, wziąłem go, bo kupiłem, to teraz go czas ugotować.
No dobra, wziąłem go, bo kupiłem, to teraz go czas ugotować.
Powtarzaj za mną. Jesteś debilem.
Powtarzaj za mną. Jesteś debilem.
Nawet mnie tak nie nazywaj.
Mnie tak nie nazywaj.
Ja nie będę już komentował. Po prostu to zrobię. Muszę!
Komentował? Po prostu to zrobię. Muszę!
Ja!
Na ziemię!
Tem!